Witam w programie W szpilkach po sukces. Moim dzisiejszym gościem jest doktor Renata Rybacka, wykładowca akademicki, autorka książek, akredytowany coach i założycielka firmy Sztuka Komunikacji, w której prowadzi szkolenia i kursy dotyczące efektywnego komunikowania się, N L P i rozwoju. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry pani redaktor.
Bardzo dziękuję, <laughs> że pani odwiedziła nasze studio.
<laughs>
Czy ja wszystko na pewno powiedziałam? Na pewno nie wszystko, bo pani jest no tak i wykształconą, i, i zajętą osobą w tak wielu obszarach dotyczących komunikowania się.
Ale to bardzo przyjemne życie, ponieważ ciągle, ciągle się rozwijam. Dla mnie e, taka droga rozwoju jest przede wszystkim e, takim może dniem wypełnionym, ale to jest dla mnie cudownie. I to myślę, e, inni jakby daje e, innym osobom, żeby to widziały, jak taki dzień ma wyglądać. <laughs> Może w ten sposób.
No właśnie, bo to też tak jest, żeby pomagać innym rozwijać się, a to pani robi zawodowo, też trzeba się cały czas rozwijać, kształcić.
Mhm. Mhm. Zgadza się.
A ja mam pytanie o początek tej drogi. Jak to w ogóle się stało, że pani zainteresowała się naukami społecznymi, których jest doktorem, i właśnie tematyką komunikowania się?
Mhm. Chciałabym powiedzieć przypadek, ale w życiu przypadków <laughs> nie ma. Więc widocznie tak musiało się stać. A dlaczego nauki społeczne? Uważam, że tego, czego uczę, a uczę efektywnej komunikacji, no to przede wszystkim jest to komunikowanie z drugim człowiekiem. A że żyjemy w społeczeństwie, więc nie możemy się nie komunikować. I dlatego ta moja taka pasja, ponieważ uwielbiam rozmawiać z ludźmi, uwielbiam jakby widzieć w każdym drogę rozwoju, ale też w każdym dostrzegać jego takie zainteresowania, rozwijać ich również talenty i widzieć w każdym coś tak optymistycznego, żeby to procentowało na dalsze jego życie. Lubię odkrywać w każdym. Więc myślę, że ta moja taka e, droga, jakby to powiedzieć, e, właśnie takiego społecznego <laughs> pójścia w tę stronę, w, społecz- w społeczeństwo i komunikowania się z drugim człowiekiem e, jest dla mnie bardzo, bardzo ważna. I ja to uwielbiam, bo komunikuję się nie tylko ze studentami, bo wykładam na uczelni, ale również no, z osobami dorosłymi, ponieważ prowadzę szkolenia, prowadzę e, Prezesów, dyrektorów, mam różne osoby, które biorą u mnie udział i lekcje właśnie z efektywnej komunikacji, ale nie tylko, bo rozmawiamy również, jak zdobywać swoje cele, marzenia, jak do nich dotrzeć, bo gdzieś tam w życiu zabrakło jakby pewnego, no pewnej może y, takiego celu zabrakło, albo pewnego jakby spojrzenia innego. A ja wtedy odwracam rolę i gdzieś z innej strony pozwalam spojrzeć, jak to dalej będzie wyglądać.
Mhm.
Więc myślę, że każdy, każdy dla mnie jest przypadkiem, mogę tak powiedzieć, uczestnikiem, może tak powiem, uczestnikiem indywidualnie i materiałem do pracy oczywiście.
I materiałem do pracy. <laughs> Właśnie, bo tak sobie pomyślałam, że przecież komunikowanie dotyczy wszystkich, absolutnie wszystkich, bo tak jak pani powiedziała, no, em, e, żyjemy w społeczeństwie, ale właśnie jest tak, że jeżeli ktoś potrafi się lepiej komunikować, to właśnie ma możliwość osiągania sukcesów.
Mhm. Mhm.
I też myślę, że to są właśnie takie czasy, w których ludzie już dostrzegli tą potrzebę tych umiejętności.
Zdecydowanie i to bardzo dobrze. I to bardzo dobrze, ponieważ w tej chwili, jeżeli spełniamy marzenia, to ja jestem po to, żeby te marzenia przybliżać.
Mhm.
<laughs> Tak może bym powiedziała w ten sposób. I daję to, myślę, własnym przykładem. Jeżeli ja spełniam marzenia, to każdy może je spełnić, jeżeli właśnie podpatrzy, jak to się robi. A nie tylko mówimy o dorosłych, bo również prowadzę warsztaty dla dzieci, więc już w tych małych moich y, dzieciątkach, które y, właśnie no, prowadzę na temat bajkoterapii, może tak, ponieważ uwielbiam opowiadać historie i pisać bajki, y, co również y, jest, y, jestem też autorką książek Bajkoterapia w Zaczarowanym Lesie.
Mhm.
Polecam, ponieważ na tym opieram, opieram swoje warsztaty i myślę, że dzieci bardzo żywo reagują na takie spotkania ze mną. I z wykształcenia jestem również nauczycielem nauczania początkowego, więc proszę mi wierzyć, że te potrzeby dzieci znam bardzo dobrze i czuję się z nimi również rewelacyjnie.
Mhm.
Także myślę, że czy dzieci, czy nastolatkowie, czy właśnie studenci, czy osoby dorosłe, nie ma dla mnie osoby, <laughs> która gdzieś tam skrywałaby pewne oczywiście tajemnice, ale docieram do każdego i odkrywam w nich to, co wcześniej już powiedziałam, to, co w nich najlepsze, bo myślę, że właśnie na tym polega życie, żeby mieć swoje optymistyczne nastawienie na dalsze dni. Ale jak tego dokonać, to zapraszam na moje szkolenia i do moich sesji.
Właśnie tak myślę, że jeżeli posiada się tę wiedzę, te umiejętności, to na pewno też można śmielej marzyć.
<laughs>
Te marzenia nagle, prawda, robią się takie bardziej y, też realne do osiągnięcia.
Mhm.
Ale właśnie pani powiedziała, że już dla dzieci też kieruje swoją ofertę.
Tak.
Y, czyli na przykład od jakiego wieku rodzic mógłby się zainteresować tym, żeby już dziecko kształcić tak naprawdę, no i dawać mu ten kapitał na przyszłość?
Już w wieku przedszkolnym, czyli myślę od trzech lat, zdecydowanie wprowadzam te warsztaty bajkoterapii, które dają potencjał twórczy, że już możemy spełniać w tym wieku, marzyć, ale te marzenia realizować.
Mhm. Mhm. A czy na przykład jakieś dzieci z problemami? Na przykład jakiejś nieśmiałości, czy to też są właśnie kursy dla nich skierowane?
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Piszę te właśnie bajki i w mojej książce znajdą Państwo takie, może nie, nie nazwę to problemy, ale takie bardziej trudności dla dzieci, które właśnie są nieśmiałe, bo jest taka bajka, dla dzieci, które bardziej, może nie powiedziałabym A D H D, ale troszeczkę nie mogą usiedzieć na miejscu.
Mhm.
No i też dysleksja, seplenienie, jak sobie z takimi problemami może poradzić, ale w takim innym znaczeniu, w takim znaczeniu, żeby dotrzeć do tego, że to nie jest jakiś problem, gdzie nie dajemy rady, że społeczeństwo albo dzieci inaczej reagują na e, taką trudność, która jest akurat u dziecka, ale właśnie, żeby spojrzeć z innej perspektywy, przeramować to i wtedy to dziecko, jeśli zobaczy, że jego praca i efekty, bo to również są ćwiczenia, które trzeba wykonywać, żeby na przykład lepiej mówić, lepiej komunikować się.
Mhm. Mhm.
Myślę, że poprzez opowiadanie, czyli poprzez właśnie bajkoterapię, czyli opowiadanie, co się dzieje na przykład wśród zwierzątek, bo o tym właśnie mówi moja książka, to będziemy, to tak, oczywiście jeżeli ja opowiadam, ja o tym mówię, ja o tym rozmawiam, bo każde dziecko jest inne, więc tutaj prowadzę również dla grup, również, ale indywidualnie także, To wtedy to dziecko zupełnie inaczej postrzega swoje takie, może nie problem, swoją trudność, którą może pokonać, bo jak ja sama mówię i do wszystkich uczę tego, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Mhm.
To jest moje motto.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że Pani jest taką energetyczną, optymistyczną osobą. Od razu się czuję, że, że właśnie dla Pani to chyba szklanka zawsze jest do połowy pełna, prawda?
Zawsze, zawsze.
<laughs> A ja tutaj właśnie chciałam zapytać o cechy charakteru, które pomogły Pani połączyć w zasadzie dwa światy, bo świat nauki, którego Pani jest reprezentantką, ze światem biznesu, bo jest też Pani bizneswoman, ma swoją firmę, ale jakoś Pani to udało się połączyć.
Mhm. Tak.
I właśnie jakie cechy charakteru trzeba mieć, żeby móc tak pięknie łączyć te, te dwie sprawy?
Mam tutaj pewną receptę. To znaczy przede wszystkim nie dałoby się tego wszystkiego połączyć bez samodyscypliny.
Mhm.
Samodyscyplina i wytrwałość to są podstawowe rzeczy, które muszę połączyć, żeby każdy dzień był wypełniony i mam plan zawsze od A, B, C do Z, ponieważ jeżeli wykonam nawet połowę, to i tak jest dużo.
Mhm. Mhm.
<laughs> Natomiast przede wszystkim moim takim bardzo jeszcze taką, taką może receptą małą jest to, że zawsze mam pewne nastawienie, a to nastawienie jest zawsze optymistyczne.
Mhm.
Nie zakładam czegoś, czego może się nie udać. Daję sobie swoje pewne cele, zakładam i konsekwentnie do nich dążę.
No ale czasami jest tak, że czasami właśnie nie dopniemy tego planu.
Tak.
To jak sobie radzić z porażką?
Nie ma porażek.
Mhm.
<laughs> Jeszcze raz mówię, są lekcje do przepracowania.
Tylko lekcje. <laughs>
To każda książka o tym psychologicznie, psychologiczna mówi.
Mhm.
Natomiast tak w rzeczywistości jest. Jeżeli my do tego tak podejdziemy, a rzeczywiście o tym mówię na szkoleniach moich, to zupełnie inaczej dojdziemy do tego, bo każdy dzień jest naszym doświadczeniem. Pewne sprawy, które nam się nie poukładały, to znaczy, że one nie były dla nas.
Mhm.
To powiedzmy sobie tak, widocznie to nie było dla nas, ale jeżeli jedna furtka się nie otworzyła, zawsze otworzy się druga, być może nawet lepsza. Więc ja do takiego, do takich drzwi i takich furtek dążę i takie otwieram. Jeżeli jedne mi się nie otwierają, otwieram dwie kolejne. Więc myślę, że e, zarażam tym jakby e, Moją rodzinę, <laughs> moich klientów, moich uczestników, moich studentów. Właściwie, e, myślę, że, e, zawsze daję, e, taki przykład, ale swoją osobą.
Wiem, że szkoli Pani również z N L P, neurolingwistyczne programowanie.
Mhm.
Co to oznacza, co kryje się pod tą nazwą?
Kiedyś, e, mm, dużo osób, które d-, się zgłasza do mnie, mówiło, że N L P to jest manipulacja.
Mhm.
Ja mówię o tej manipulacji szczerze i otwarcie.
Ale czy kiedykolwiek nie manipulujemy, rozmawiając tak naprawdę?
Mało tego, zawsze, <laughs> zawsze, tak,
Zawsze chcemy albo miłą, albo inną atmosferę, prawda, wytworzyć. To już jest jakiś rodzaj manipulacji.
zawsze, zawsze tak jest.
Tylko to takie nieładne słowo, manipulacja.
E, tylko szczerze, to znaczy nie jest to może, e, nieładne, ponieważ mamy język perswazji i język manipulacji.
Mhm.
A ja o tym mówię otwarcie.
Tak.
Kto manipuluje, jak manipuluje i jakich używać wyrazów, żeby rzeczywiście kogoś zmanipulować.
Mhm.
Ale mówię o tym otwarcie i jeżeli jest to zdrowa manipulacja i druga osoba na przykład wie, że jest manipulowana, ale swobodnie to przyjmuje, to ta manipulacja zupełnie inaczej wpływa w domu.
Mhm. Ja słyszałam, że takie szkoły uwodzenia też stosują właśnie <laughs> techniki N L P właśnie.
A oczywiście, że tak. <laughs> Tak, tak, ale myślę, że N L P jest taką podstawą, dlatego ja zaczynam od tego, że to jest podstawą każdej wiedzy.
<laughs> Mhm.
I dlatego, y, myślę, że przekonuję jakby osoby, żeby zacząć od tej właśnie podstawy, od tej wiedzy N L P, żeby inne, y, właśnie wiedzę z psychologii czy z innych narzędzi, to już sobie dodatkowo na tym opracowujemy wspólnie.
Mhm. Poza tym też myślę, że rozmowa, jeżeli zna się te techniki, z taką osobą, która na nas za-, zaczyna te techniki stosować, to już też jesteśmy w stanie przejrzeć jej zamiary, prawda?
Mhm. Tak, <laughs> tak.
<laughs> Więc to nawet dla własnego bezpieczeństwa warto się tego nauczyć.
Zdecydowanie, no właśnie zdecydowanie.
Mhm.
Jeżeli wiemy i, i już słyszymy nawet w głosie, albo jak ta osoba się zachowuje, jak chce nas zmanipulować, to albo wchodzimy w taką relację, albo rzeczywiście wiemy, bo ja też mówię o tym, jak się przed tym obronić.
Tak. Pani doktor, tak jak mówiłam na wstępie, jest Pani również autorką książek. Już o książkach dla dzieci powiedziałyśmy, ale widzę, że tutaj również inne leżą.
Mhm.
Gdyby Pani opowiedziała o nich.
Moją taką, y, może pasją, je, chciałabym zarazić osoby, to jest jak być szczęśliwym. I o tym jest moja książka.
Mhm.
Właśnie jak być szczęśliwym, czyli rozmowy o sztuce komunikacji. E, druga książka, e, bo to będzie, to, to są książki, które, e, można dopiero jak się przeczyta dwie, to jest całość.
Mhm.
E, jak być szczęśliwym wśród ludzi. I zaraz powiem, dlaczego to, e, Podobne są, aczkolwiek mówią o czymś innym.
Mhm.
E, Jak być szczęśliwym, to jest tylko i wyłącznie rozmowa samego ze sobą, czyli to są małe książeczki, gdzie dajemy sobie jeden wieczór samemu ze sobą, o czym mówi moja podświadomość, dlaczego, o czym są moje myśli, gdzie powinnam je kierować, albo powinienem, bo to przecież nie tylko dla kobiet.
Mhm.
E, natomiast e, druga książka już, Jak być szczęśliwym wśród ludzi, właśnie mówi o tej, o tej komunikacji, o tych wyrazach, jakich używać i e, o całym, no całych takich e, moich, moim języku perswazji i właśnie języku manipulacji.
Mhm. Pani doktor, ja myślę, że jak ktoś ogląda teraz właśnie nasz program, to cały czas się uśmiecha, bo emanuje Pani taką pozytywną energią. Ja naprawdę wierzę, że Pani potrafi nauczyć tego, jak być szczęśliwym.
<laughs> Dziękuję.
A mam jeszcze pytania, bo tutaj widzę, przyniosła Pani perfumy.
Tak.
Czy to jakieś hobby, pasja? <laughs>
E, Jak mówiłam wcześniej, N L P, poznajemy świat przez zmysły, a węch jest tym najgłówniejszym <laughs> zmysłem.
Czyli wszystko jest tak naprawdę narzędziem tutaj, tak?
<laughs> Czyli jest narzędziem, a e, myślę, że e, perfumy są przede wszystkim dla kobiet czymś, no, lubimy pięknie pachnieć i y, moja seria perfum, właśnie moim imieniem i nazwiskiem nazwana, y, będzie taką kropką nad i, żeby przy książce zdecydowanie jeszcze poczuć y, piękny zapach. I myślę, że ta, ta, ta moja pasja dal, <laughs> dalsza, bo to będzie nie koniec, drodzy Państwo, <laughs> jeszcze mam mnóstwo pomysłów na życie. Dalej proszę śledzić, proszę śledzić, bo na mojej stronie pojawią się kolejne perfumy, kolejne, kolejna, kolejne zapachy, które myślę może będą, za, zaskoczą może i panie, i panów.
I na koniec jeszcze pytanie, które zadaję każdej bohaterce mojego programu. Pani prywatna definicja sukcesu. Jest Pani kobietą sukcesu, osiągnęła sukces w swojej dziedzinie. Jak Pani właśnie postrzega sukces? Czym dla Pani jest?
Nie myślałam nigdy, że ja osiągnęłam sukces, bo ja jeszcze chyba idę po ten sukces.
Mhm.
Nie, nie jest to, nie powiedziałam ostatniego słowa i nie jest to koniec. Natomiast na dzień dzisiejszy mogłabym powiedzieć własną definicję sukcesu. To jest takie moje trzy Z. Zaufanie do siebie.
Mhm.
Zaufanie do siebie, że dam radę. Obojętnie, co by się nie działo, nawet gdy sobie usiądę, to chwilę posiedzę, ale dam radę.
Zaangażowanie, czyli musi być ta moja pasja, musi być to, co robię, to jest to, co lubię.
Mhm.
I trzecie Z to jest zastanowienie, po co mi to jest?
Mhm.
Czyli zastanawiam się, czy to już jest koniec? Zawsze mówię nie, to nie jest koniec, ale jakby zastanowienie się, co dalej. I wracam do punktu wyjścia, czyli znowu jest to moje zaufanie do siebie.
Mhm.
Kolejny krok, ja dam radę.
Ja bardzo dziękuję za tę niesamowicie pozytywną i inspirującą i dającą naprawdę wiele siły, wydaje mi się, wielu osobom rozmowę.
Bardzo dziękuję i myślę, że zachęciłam do rozmowy ze mną.
Dziękuję bardzo. A Państwa zapraszam na kolejny odcinek programu W szpilkach po sukces, w którym gościem będzie z pewnością kolejna fascynująca kobieta.